Cześć! Dzisiaj zrobimy króciutką grę. Tabliczkę mnożenia. Wybierzemy sobie jakąś fajną naszą tapetę. Szukamy, szukamy, szukamy. Mi się taka jedna spodobała. Sawanna. I na sawannę weźmiemy trochę innego duszka. Wybierzemy sobie na sawannę duszka jakiegoś bardziej pasującego. Może żyrafę. Mamy żyrafę, mamy naszą sawannę. No i co teraz musimy zrobić, żeby można było grać? Więc jeżeli chcemy mnożyć dwie liczby przez siebie i sprawdzać, czy osoba podała prawidłowy wynik, no to sobie ustalmy dwie zmienne. Utworzymy dwie zmienne, utwórz zmienną A i utworzymy sobie zmienną B, drugą. Co jeszcze musimy zrobić? Te dwie zmienne A i B, je tutaj widzimy na ekranie, no, muszą jakąś wartość musimy ustawić, więc weźmę sobie takie dwa klocki. Można je połączyć, ustaw zmienną A na jakąś wartość i zmienną B też będziemy ustawiać na jakąś, tylko nie chcemy na 0, przesuniemy sobie tu bardziej, tylko weźmiemy sobie taki klocek jak losuj liczbę od 1 do 10, to wsadzimy, do drugiej też. No i zobaczcie, już mamy dwie zmienne. Teraz przydałoby się, żeby nasza żyrafa powiedziała, co ma się zadziać, czyli powiedziała na przykład, ile jest na przykład wylosowana liczba razy druga wylosowana liczba. No to zadamy sobie takie pytanie. Takie pytanie zadamy poprzez taki bloczek. Bloczek tutaj mamy zapytaj. No ale my nie będziemy zapytać what's your name, tylko pytać i tu musimy trochę połączyć, bo my chcemy zapytać. Po pierwsze chcemy, żeby tu było, tu sobie weźmiemy kilka takich bloczków łączenia. Po co? Zobaczcie. Ja w pierwszym bloczku napiszę, ile jest. No i teraz bym chciała, tu spacja, żeby była, żeby wpisać liczbę A, potem razy B. No dobrze, to ja wezmę sobie taki. W to miejsce, w miejsce tego Apple wpiszemy sobie zmienną, czyli pociągniemy sobie zmienną A, ale dalej chcę razy. No to ile jest? Tutaj wstawię wtedy jakieś razy, czyli łączymy teraz takie napisy, złączam napis z tymi liczbami, które jest razy B. No i tu mamy, będzie pytanie, ile jest to liczba, która siedzi tutaj, razy tutaj. Możemy sprawdzić, jak to wygląda. Zobaczcie, ile jest 2 razy 1. No i tu sobie mogę odpisać 2. No, ale jeszcze nic nie ma. Musimy teraz sprawdzić, czy to, co ja napisałam, jest prawidłową odpowiedzią. Więc weźmiemy sobie, sprawdzimy, tu w czujniczkach znowu mamy coś takiego jak odpowiedź, żebyśmy mogli sprawdzić. No i co sprawdzamy? No takie wyrażenie sprawdzimy, czy no jest równa odpowiedź, ale czemu? Odpowiedź musi być równa mnożeniu liczb A razy B. Czyli mamy taki klocek. A razy B równa się odpowiedź. No i to już jak sama mówię, jeżeli, no to wrzucimy w bloczek jeżeli. On znajduje się tutaj. Mamy jeżeli, jeżeli i w przeciwnym wypadku napiszemy oj, pomyłka albo coś takiego. Czyli weźmiemy sobie jeżeli A razy B równa się odpowiedź, to co? Napiszemy komuś super. I jeszcze dodamy mu na przykład jakiś punkt. Najpierw napiszemy mu przez chwilkę super. Możemy super, możemy gratulacje. No a w przeciwnym wypadku napiszemy komuś przez też chwilkę ups, pomyłka. No i zobaczmy, jak nasza gra działa. Klikamy. Mamy 7 i 2 wylosowane. Ile jest 7 razy 2? 7 razy 2 to 14. Super. Gra już działa. Teraz szybciutko spróbujemy to jeszcze zrobić, żeby to nam działało, no bo następny raz już się nie wykona. Żeby to nam działało, że tak powiem, zawsze, czyli wykonywało się tak długo, jak chcemy, żeby się wykonywało, to troszkę przesunę. Oraz chcemy jeszcze dać taki bloczek, kiedy kliknięto, czyli uruchomi się na kliknięcie tej strzałeczki i będziemy sobie mogli grać. Ale przydałoby się, ja bym tu jeszcze jedną zmienną zrobiła, zmienną punkty dodała. Czyli utwórzmy jeszcze jedną zmienną, nazwiemy ją punkty. No i ta zmienna punkty, no na początku ustawię ją na 0, tylko nie A, a punkty. No i tutaj będę zmieniać te punkty zawsze o 1, ale pamiętajmy, że punkt. Teraz te punkty możemy sobie wstawić na przykład tu z tej strony. Możemy ukryć A i B poprzez te ptaszki, albo je zostawić, jak Wam wygodniej. No i teraz próbujemy zagrać. Już zagramy tak na 100% na pełnym ekranie. Spróbujemy te 10 punktów sobie nabić. Więc powiększymy na pełny ekran. No i zaczynamy, klikając naszą flagę zieloną. Ile jest? 1 razy 6. 6. 6 bez spacji, Enter. Super. Dodał się punkt. 1 razy 10. 10. To też było łatwe. Super. Dodał się punkt. 16. Super. Dodał się punkt. Teraz spróbuję popełnić błąd. Napiszę 10. <gasps> Ups, pomyłka. No ale za chwilę dostaniemy następne zadanie. 60. Kolejny punkt. 20. No, takie coś łatwe są. 36. 6 razy 6. 8 razy 2. 16.
8, 8 razy 6, 48, z tego co pamiętam jest 10, 5 razy 9, 45, 8 razy 4 to będzie 32. Już mamy 11. Jak chcemy przerwać, naciskamy sobie przycisk stop. Teraz, jeżeli byśmy chcieli, żeby nasza gra nie losowała od 1 do 10, bo na przykład uczymy się do 5, to możemy zrobić 1 do 5 tutaj. A w miejscu losuj liczbę drugą też możemy zmienić. Możemy tylko przez jakąś wartość. Pomysłów może być wiele. Widzicie, niecałe 7 minut zrobiliśmy grę i nawet w nią pograliśmy. Zachęcam Was do takiej zabawy. Cześć!